Siemano widzowie.
Siemano widzowie.
E,
Yy, tak, witamy Was z Hiszpanii. Dzisiaj będziemy robić test takich chipsów
takich ostrych.
ostrych.
Bo
I tak, otwieramy. My nie mamy żadnej wody.
z Polski do Hiszpanii.
Bierz jednego.
No. O, o takie chipsy. Oh my god.
Oh my god. Jeszcze nie wiemy. Dobra. Testuję. Taste test. Trzy, cztery.
Ostre.
Ale nie są jakieś takie bardzo. O, są. Mm. Ostre, ale smaczne.
Smaczne są.
<clears throat> Ale ostre. Czemu wody nie przygotowaliśmy?
No, ale no mogliśmy widzowie przygotować tą wodę.
No. Tak. Mamo, chcesz też przetestować chipsa?
No.
Uff.
No.
A na ile oceniasz? Od jednego do dziesięciu skala.
Mm. Mm, może siedem na dziesięć.
siedem na dziesięć?
Aha.
Nie są za ostre?
Trochę.
Mm, mi smakują, bo są takie barbecue, ale no są ostre, więc takie sześć na dziesięć. sześć na dziesięć. Wyższej oceny nie dam, bo są za ostre, a ja nie lubię ostrych rzeczy.
No, mogę teraz przygotować wodę.
Teraz masz, teraz mama będzie oceniać.
A idę to się nagrywać, tak? Idę?
No możesz przyjść się nagrywać.
Hej, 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 jestem mama, jesteśmy w Hiszpanii, La, Las Palmeras, tu mamy baseny, Mil Palmeras, próbujemy ostre chipsy.
Mil Palmera. Co, jak na ile oceniasz?
O, ostre!
Od jednego do dziesięciu?
A, ocena. O. Od jednego do dziesięciu ocena, dopiero czuję, zaczyna palić. Sześć.
To taka jak moja. Ja
O.
Ja siedem.
też dałam sześć. Krystian dał siedem.
Mm.
Dobra. To koniec testu? Kończymy test, czy coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Nie. No, no, pa widzowie i może w Polsce dopiero może nagramy jakiś kolejny film, jak wrócimy do Polski.
Chyba że coś jeszcze będziemy testować w Hiszpanii.
No, jakiś...
To wtedy nagramy jeszcze jakiś inny.
No, mieliśmy, możemy, no, mieliśmy jeszcze ochotę na jakieś Pringlesy ostre. No to może em, następnym razem. No to pa!
No, może tak. Siema.